Jeżeli chcesz przenieść jakieś pliki na kartę pamięci w telefonie C M F Phone dwa Pro, to najpierw musimy wejść w aplikację z plikami, czyli szukamy aplikacji Files. Jest ona standardowo już zainstalowana na naszym telefonie. No i następnie musimy sobie znaleźć właśnie plik, który chcemy sobie przerzucić. Możemy skorzystać z tych kategorii. Ja na przykład wybiorę sobie obrazy. No i następnie możemy sobie wybrać, załóżmy właśnie obraz w tym wypadku. Naciskamy na trzy kropki, które znajdziemy w prawym górnym rogu i wybieramy przenieść do. Następnie oczywiście wybieramy karta S D, czyli karta pamięci. Wybieramy miejsce, w którym chcemy, do którego chcemy przenieść nasz plik. W moim wypadku wybiorę sobie na przykład, no załóżmy D C M i wybieramy przenieść tutaj. No i w zasadzie to tyle. Jeżeli jakiś plik znajduje się na karcie pamięci, no to prawdopodobnie znajdziemy taką właśnie oto ikonkę, em, karty pamięci. Możemy także przenieść wiele plików na raz. Wystarczy, że naciśniemy i przytrzymamy palcem na pierwszy plik. No i oczywiście następnie nas-, należy pozaznaczać kolejne pliki, które chcemy sobie przenieść. W prawym górnym rogu naciskamy na trzy kropki, przenieść do, no i reszta wygląda identycznie. I to tyle. Jeżeli byłyby jakieś problemy z wyborem, y, karty pamięci, to możemy także przejść do pamięci wewnętrznej tutaj, gdzie mamy właśnie dostęp do wszystkich folderów, wszystkich plików, jakie mamy na telefonie. To tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.